Czy kiedykolwiek zastanawiałaś się, dlaczego niektóre kobiety decydują się angażować w głęboko intymne czynności ze swoimi partnerami, takie jak seks oralny, i co to naprawdę oznacza dla ich związku? W tym wideo zagłębimy się w mądrość 92-letniej kobiety, która dzieli się głębokimi spostrzeżeniami na temat tego, jak te czynności mogą wzmacniać emocjonalne i fizyczne więzi, budować zaufanie i poprawiać wzajemne zadowolenie. Zostań z nami do końca, aby odkryć rewolucyjne porady, które mogą zmienić Twoje rozumienie intymności i pogłębić Twoje połączenie z partnerem. Jeśli jeszcze nie zasubskrybowałaś naszego kanału, zachęcam do kliknięcia przycisku subskrypcji i dzwonka powiadomień, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi treściami. Twoje wsparcie ma dla nas ogromne znaczenie, więc jeśli uznasz to wideo za wartościowe, daj mu łapkę w górę, aby pomóc w rozpowszechnianiu naszej wiadomości. Czekam na Twoje przemyślenia na temat dzisiejszego tematu. Jeśli podoba Ci się ta treść, proszę napisz 1 w komentarzu. Jeśli to nie rezonuje z Tobą, zostaw 0. Twoja opinia jest dla mnie bardzo ważna, ponieważ pomaga mi tworzyć lepsze filmy, które będą odpowiadały Twoim zainteresowaniom. A teraz zaczynajmy. Kobiety, które decydują się na seks oralny. Głęboko osobista podróż. Kobiety, które aktywnie wybierają uczestnictwo w seksie oralnym ze swoimi partnerami, rozpoczynają głęboko osobistą i intymną podróż. Ten akt nie dotyczy tylko przyjemności fizycznej, ale symbolizuje głęboką gotowość do zgłębiania głębszych aspektów ich seksualnego związku, wzmacniając zarówno emocjonalne, jak i fizyczne więzi dzielone przez parę. Kiedy kobieta decyduje się na ten intymny akt, nie tylko okazuje ogromne zaufanie do swojego partnera, ale także otwarcie komunikuje swoje szczere pragnienie, by przynieść radość i spełnienie w relacje. Dla wielu par seks oralny stanowi szczery wymianę miłości i troski, podkreślając wspólne zobowiązanie do wzbogacania szczęścia drugiej osoby. Angażowanie się w seks oralny odpowiedzialnie, za obopólną zgodą i szacunkiem, tworzy atmosferę, w której otwarta rozmowa o pragnieniach i granicach ma szansę rozkwitać. Taka komunikacja jest kluczowa w budowaniu fundamentów zaufania i komfortu, zapewniając, że oboje partnerzy czują się cenieni i słuchani w trakcie intymnych chwil.
Zgoda odgrywa kluczową rolę w utrzymaniu integralności i przyjemności z każdej aktywności seksualnej. Udział w seksie oralnym może również pomóc kobietom poczuć się bardziej uwolnionymi seksualnie. Przyjęcie aktywnej roli w zadowoleniu partnera może zwiększyć pewność siebie i poczucie kontroli nad swoją seksualnością. W zdrowych relacjach reciprocity, wzajemność, jest często cenioną zasadą. Wiele kobiet docenia wzajemną wymianę przyjemności, czerpiąc radość zarówno z dawania, jak i otrzymywania. Niemniej jednak warto zaznaczyć, że seks oralny nie jest dla każdego. Każdy związek jest wyjątkowy, z różnorodnymi preferencjami i poziomami komfortu. I to jest całkowicie akceptowalne. Siła intymności, zaufania i szacunku. W istocie, decyzja o zaangażowaniu się w seks oralny może być potężnym wyrazem miłości, zaufania i wzajemnego szacunku. To decyzja, która może znacznie wzbogacić związek, dając obojgu partnerom głębsze zrozumienie i docenienie siebie nawzajem. Niemniej jednak najważniejszym aspektem pozostaje to, by oboje partnerzy czuli się bezpieczni, szanowani i połączeni, co sprawia, że ich wspólna podróż staje się pełna wzajemnego zadowolenia i emocjonalnej głębi. Jeśli wciąż oglądasz to wideo i uważasz te lekcje za przydatne, proszę napisz jeden w komentarzu, aby dać mi znać, że nadal jesteś ze mną. Fundamenty spełnionego życia seksualnego w związku. Fundamentem spełnionego życia seksualnego w związku jest z pewnością otwarta komunikacja, w której oboje partnerzy czują się komfortowo, rozmawiając o swoich preferencjach i pragnieniach seksualnych w sposób pełen szacunku. Seks oralny w tym kontekście to nie tylko akt fizyczny, ale głębokie wyrażenie intymności, zaufania i wzajemnej czułości. Kiedy podchodzi się do niego z obopólną zgodą, szacunkiem i przejrzystą komunikacją, może on pogłębić zarówno emocjonalne, jak i fizyczne więzi w związku, przyczyniając się do jego ogólnego zdrowia i satysfakcji. Co więcej, seks oralny oferuje wiele korzyści dla emocjonalnego i seksualnego dobrostanu zaangażowanych partnerów. Badania wskazują, że orgazmy, które często osiągane są podczas seksu oralnego, mogą poprawiać nastrój, redukować stres i wspierać ogólne poczucie dobrostanu dla wielu par. To złagodzenie napięcia i pogłębiona intymność, które wynikają ze dzielenia się takimi osobistymi doświadczeniami, mogą dodatkowo umocnić ich więź emocjonalną.
Ważne jest również podkreślenie, że seks oralny może służyć jako sposób na odkrywanie nowych aspektów seksualności i odkrywanie dodatkowych źródeł przyjemności. Eksperymentując z różnymi technikami i podejściami, pary mogą wzbogacić swój repertuar seksualny, odkrywając to, co naprawdę ich ekscytuje i satysfakcjonuje. Ten proces eksploracyjny może prowadzić do większego wzajemnego zrozumienia i połączenia, zwiększając intymność i dzieloną przyjemność. Należy jednak zauważyć, że seks oralny nie jest uniwersalnie akceptowany przez wszystkie pary. I to jest całkowicie zrozumiałe. Każda osoba ma unikalne preferencje i granice dotyczące intymności seksualnej, które powinny być szanowane w relacji. Otwarte i szczere rozmowy na temat pragnień, ograniczeń i obaw są kluczowe, aby obie strony czuły się szanowane i spełnione w swoim życiu seksualnym. Ponadto praktykowanie seksu oralnego w sposób bezpieczny i odpowiedzialny jest kluczowe, zwłaszcza w kontekście ochrony przed chorobami przenoszonymi drogą płciową, STI. Stosowanie środków ochrony, takich jak prezerwatywy podczas seksu oralnego, może znacznie zmniejszyć ryzyko transmisji STI, chroniąc zdrowie seksualne obu partnerów. W istocie, decyzja kobiety o zaangażowaniu się w seks oralny z jej partnerem często odzwierciedla jej pewność siebie, zarówno w stosunku do siebie, jak i do partnera. Ten akt intymności wskazuje na wysoki poziom komfortu i emocjonalnego połączenia, pozwalając jej pewnie dzielić się i wyrażać swoje pragnienia. Dodatkowo, poświęcając się przyjemności partnera w tak osobisty sposób, okazuje swoją głęboką troskę o jego dobrostan, wzmacniając więzi emocjonalne i budując poczucie bliskości oraz wzajemnej oddania w związku. Kończąc, poświęć chwilę, aby zastanowić się nad tym, czego się dzisiaj nauczyłeś. Jak ta mądrość 92-letniej kobiety zmieniła twoje postrzeganie intymności i połączenia w relacjach? Chcielibyśmy usłyszeć twoje zdanie, więc prosimy o podzielenie się w komentarzach jedną rzeczą, którą się nauczyłeś i zamierzasz wprowadzić w swoim życiu. Jeśli podobał Ci się ten film, prosimy zostawić komentarz poniżej i nie zapomnij polubić, udostępnić oraz subskrybować nasz kanał na YouTubie, aby otrzymywać więcej cennych treści. Twoje wsparcie pomaga nam kontynuować dostarczanie wartościowych porad i mądrości. Dziękujemy za oglądanie.